Witajcie kochani, witam wszystkie osoby urodzone w słońcu w Skorpionie na czytaniu miesięcznym na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy, tak? Zobaczymy, jakie energie idą do wszystkich osób spod znaku Skorpiona. Karty wcześniej oczywiście zawsze tasuję, ale jeszcze chwilkę dla Was specjalnie tutaj przed przełożeniem. Co idzie w czerwcu do Skorpionów? I patrzymy. Obecna sytuacja, co ma wpływ, eee, co jest podstawą. Patrzę, jeszcze podglądam, czy ja dobrze rozkładam, żebyście wszystko widzieli. Co jest podstawą tej sytuacji? Co odchodzi do przeszłości? Co macie w głowie, wasze świadome dążenia? Co w przyszłości, tej najbliższej? Kurczę, no mam nadzieję, że tam widać. Co w przyszłości, tak? Eee, możliwości w danej sytuacji. Co z zewnątrz? Co warto wiedzieć? I jaki będzie wynik? Albo yy, rezultat, tak? Wskazówka. I patrzymy z przełożenia, kochani. Drogie skorpiony, macie dziesiątkę monet. Dziesiątka pentakli mówi o stabilizacji, o szczęśliwej rodzinie, o takim komforcie, zapewnieniu bezpieczeństwa. Ale patrzymy, jaka ogólna energia w czerwcu. Więc tak, w czerwcu macie, kochani, pazia buław. Pazia buław to są nowe jakieś działania, nowe możliwości. Paź buław to jest taki, co by tu zrobić? Bierze tę buławę i on jeszcze nie wie, co z nią zrobi, ale już nią wywija, idzie do przodu, nie umie y, ustać w miejscu. Jest jakaś taka y, chęć do do czegoś nowego. Jeszcze nie wiadomo jak, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo z kim, ale, ale tak was jakby nosiło. Takie mam odczucie, że was po prostu e, skorpiony kochane będzie w czerwcu nosić. Jakiś pomysł, jakiś mm, <clears throat> zalążek jakiegoś nowego przedsięwzięcia, działania. Coś, coś tutaj jest na rzeczy. Co, co ma, e, co pomaga wam lub przeszkadza, co ma wpływ na tę obecną sytuację? No tutaj macie e, rydwan. E, wy po prostu jesteście zmotywowani do działania. Do tego, żeby się coś działo, żeby był ruch. Tak jakbyście nie umieli w czerwcu usiedzieć. Usiedzieć na miejscu. Jest tutaj też takie, taka energia, czujecie, że wiecie, czego chcecie, jeszcze nie wiecie jak, ale macie po prostu nieodpartą chęć do działania. Macie taką nawet taką e, energię, e, gdzie co, ja, ja nie mogę, ja nie potrafię, ja tego nie zrobię? Patrz, właśnie robię. Jakby jeszcze tak nie do końca to ukierunkowane jakoś yy, widzę. Jakoś tak yy, widzę w was zapał, chęć do działania, wyrywacie się yy, do jakichś nowych możliwości, ale jeszcze tak, tak trochę mam wrażenie z motyką na słońce. Tak, tak nie wiecie jeszcze yy, co, ale już byście, już, już byście pędzili. No zobaczymy, jak to się rozwinie dalej. Co jest podstawą tej sytuacji? A no kochani, to tutaj jakieś wasze wewnętrzne przemyślenia. Mamy kapłankę. Kapłanka to intuicja, kapłanka to... To nie wszystko jasne. Tutaj mogą być sprawy zawoalowane. Tu choroba wie, co wam po głowie chodzi i co was tak nakręciło do tego działania. Tutaj nie macie... W kapłance macie dużą mądrość, du- dużą samoświadomość, ale kapłanka to taka mm, intuicyjna osoba, e, skryta, nie wszystko jest jasne, nie wszystko jest na wierzchu, nie wszystko jest nazwane, nie wszystko jest opisane. I, i, i ja mam poczucie, że Albo yy, jeśli kapłanka pokazała się w podstawie, to albo wy nie macie wszystkich informacji i po prostu już macie dosyć, chcecie coś zrobić, a do końca jeszcze do was te informacje jasne nie dotarły i was już po prostu nosi. Wy już się wyrywacie. No ileż można, tak? Albo po prostu nie mając mm, pełnych informacji, macie przekonanie, takie przeczucie wewnętrzne, że musicie przejść do przodu, że to jest ten moment, kiedy trzeba zacząć działać. Jeszcze nie wiecie jak, nie wiecie do końca dokładnie gdzie, ale trzeba zacząć działać. Tutaj jakieś takie głębokie przemyślenia was pchają do działania. Coś tu sobie e, w głowie przewartościowaliście, coś, coś ważyliście. Mm. Ale ja bym tutaj uważała, bo w kapłance nie wszystko jest nam wyjawione. Nie wszystko jest yy, nazwane. Nie wszystko jest odkryte. Mm. Niedaleka przeszłość. Czyli co odchodzi do przeszłości? Odchodzi gwiazda. Wy mieliście farta do tej pory jakiegoś. Czuliście się yy, zadowoleni, czuliście się spełnieni, czuliście się dobrze. Byliście pod szczęśliwą gwiazdą. I mam wrażenie, że nawet nie mając wszystkich informacji, wy chcecie przejść do przodu, bo wam e, nadal mm, sytuacja jawi się właśnie, że nadal macie tą szczęśliwą gwiazdę. Ja bym tu była ostrożna, bo gwiazda od was odchodzi. Ona odchodzi do przeszłości, więc tutaj nie macie wsparcia jakby z góry. Tu macie trochę niejasności, tak do końca. Macie trochę takie po omacku y, działanie w kapłance. Y, I to jest podstawą, takie nie wszystko wiem, nie wszystko jest dla mnie jasne, ale tu ten paź po prostu aż nogami przebiera, aż tupie. I macie ten rydwan. No, konie w cuglach y, czekają na to, żeby po prostu ich je uruchomić i powiedzieć wio, tak? Tak jakby was rozpierało yy, do, do działania, bo wam się wydaje, że nadal nad wami gwiazdy czuwają. Ostrożnie, więcej rozwagi, bo ta energia pazia buław jest bardzo niedojrzała, bardzo młoda. To jest takie jeszcze głupiutkie dziecko, które ma już narzędzie, ma tą buławę, ale czy on potrafi z nią korzystać? To jest tak jak chłopiec, który idzie i kijem wywija e, po krzakach. Na pewno macie taki obraz e, chłopca takiego e, dorastającego, gdzie idzie, wywija kijem i tak ścina rośliny, pokrzywy po drodze. Taki nosi go, ale sam jeszcze nie wie co. Tak, tak mi się to kojarzy, ta energia e, tego pazia w tej chwili, w, tej, w, tej, w tym rozkładzie, tak? E, co macie w głowie? W głowie, kochani, trójka e, pentakli. Trójka pentakli to współpraca, to praca, to, to, to taka właśnie jak te pszczółki tutaj w kupie pracujemy, żmudnie robimy swoje yy, i są z tego efekty. Wy chcecie, chcecie coś tworzyć. Chcecie, no po prostu to tak widać, że wy się rwiecie do tworzenia czegoś, do robienia czegoś w czerwcu, że aż was nosi. Wy macie plan, takie zamiary, yy, wyobrażacie sobie współpracę, takie po prostu tworzenie czegoś nowego, budowanie stabilizacji, budowanie relacji, budowanie nowych kontaktów. Chcielibyście w takim wirze być. I tu, będąc dotychczas pod szczęśliwą gwiazdą, do tej pory wam się jakoś to udawało, a w tej chwili macie jakiś być może nowy pomysł, jeszcze świeży, jeszcze niedoprecyzowany, ale już też byście chcieli zadziałać. Co w przyszłości przyjdzie do was? Eremita. Eremita mówi, skup się trochę. Skup się na, na sobie, posłuchaj siebie, zajrzyj w siebie. To jest takie troszeczkę izolowanie się. Może, może to tak być, że wy, kochani, albo y, zaczniecie działać, chcecie współpracy i może ta współpraca nie nadejść z drugiej strony i się wycofacie. Zaczniecie główkować, zaczniecie myśleć, zaczniecie przyglądać się sobie, rozmawiać ze sobą. Może tutaj dopiero wyhamujecie, tak? Jak zobaczycie, że tu nikt nie porywa się z motyką na słońce, nie chce z wami współpracować, może się okazać, że się wycofacie z tego.
Może też się okazać, że w najbliższej przyszłości, jeśli tak zadziałacie, jak tutaj karty mówią, bardzo mm, żywiołowo, bardzo nierozważnie w tym paziu, nie mając pełnych informacji, nie widząc całokształtu sprawy, gdzie szczęśliwa gwiazda odeszła, odsuwa się od was, gdzie wy macie zamiar współpracy z, z jakąś firmą, osobami, z kimkolwiek i to nie nadejdzie, bo zbyt pochopnie, zbyt szybko działacie, nieprzemyślanie, nie macie planu na to działanie, to może się zdarzyć, że w najbliższej przyszłości wycofacie się z tego. Tak może być. Zamkniecie się w sobie. No bo jak, jak nie ma osób, które podzielają wasze poglądy, jak nie ma osób, które podejmują współpracę w tym kierunku, co, który wam się wydaje słuszny, no to no to, no to co wam się? Nie, to nie, tak? To zamykam się w sobie. Tak, tak to może wyglądać. Możecie się fochnąć zwyczajnie na świat, na ludzi. Odsunąć od innych. Nie, ja tu z sobą chciałem współpracować, tworzyć, nie chcesz? No to nie. Taka najbliższa przyszłość. Możliwości. Wasze możliwości, wasza energię, wasze nastawienie. Dziesiątka buław. Zastanówcie się, czy nie wzięliście na siebie zbyt wiele. Czy wy tutaj w tym działaniu na przykład, jeśli wam nikt nie pomoże i wy sami zaczniecie działać, czy to nie jest za dużo na wasze barki? Bo dziesiątka buław mówi o przeciążeniach, o zmęczeniu, o, o zbyt wielu rzeczach, sprawach, które wzięliśmy na siebie. Zbyt dużej e, odpowiedzialności, którą do siebie dopuściliśmy, tak? Mogliśmy każdemu po tej buławie dać, byłoby nam lekko, a my nie, my, my wszystko sami. Tak może się tu zdarzyć. Tu sami i tutaj sami. Zobaczcie. Tu się wycofujecie, robicie rzeczy sami w eremicie, a tu macie wszystkie problemy też sami. Na plecach, na głowie. Tu nikt wam nie pomaga.
Tak, tak może, może pójść ta sytuacja. Takie yy, może być wasze nastawienie, że wy po prostu wszystko weźmiecie sami na siebie. Co z zewnątrz? Jakie, jak, jakie wpływy są otoczenia? Yy, otoczenie, kochani, dziewiątka pentakli. Dziewiątka pentakli to jest stabilizacja. Dziewiątka pentakli to jest również karta komfortu, ale w samotności. To jest, tu nie ma ludzi, tu nie ma, tu nie ma współpracy, tu jest wszystko osiągnięte, tu jest wszystko na wysoki połysk, tu jest wszystko na, na naj, w najlepszej jakości, tak? Ale tu nie ma z kim dzielić tych radości. Czyli możecie samotnie yy, wypracować sukces, ale zostaniecie w nim sami. Może tak się zdarzyć. Zwróćcie na to uwagę. Ja nie mówię, że tak musi być. Po prostu taka energia się rysuje. Wiecie, że macie wpływ na własne życie, więc możecie pewnych spraw, pewnych osób, pewnych kwestii uniknąć, wiedząc, że taka energia idzie w, w, w określonym kierunku. Także warto to wziąć pod uwagę. Co warto wiedzieć? Wasze nadzieje bądź obawy. Ano warto wiedzieć, że można zostawić to w cholerę wszystko. Szóstka mieczy mówi o podróży, o porzuceniu, takim świadomym. To nie jest... Mm, to jest taka podróż, nie wiem jeszcze gdzie, ale jestem zdecydowany, tego już nie chcę, co tu mam. Idę za chlebem gdzie indziej. Więc miejcie tego świadomość, warto wiedzieć, e, że można wyjechać, można to zostawić, można od tego odejść. Nie trzeba kurczowo się trzymać tego, co sobie człowiek założył na początku. No bo jak miał takie niejasne e, mm, podstawy do, do tych działań, gdzie robił rzeczy pochopnie, gdzie nie było współpracy, gdzie nie było osób, które by go wsparły w tej drodze i wycofał się, a mimo to zrobił, wycofał się z, jakby z tej pomocy od innych i zrobił to sam, wziął na siebie dużo, osiągnął efekt. Ale czy ten efekt będzie cieszył?
No, to już jest znak zapytania, bo w wyniku macie, kochani, siódemkę mieczy. Może oszukiwaliście samego siebie. Wynik to... Mm, tu są zdrady, tu są kłamstwa, tu są oszustwa. I ze strony innych, i my sami sobie potrafimy takie rzeczy zrobić. Wmawiając sobie do głowy, wbijając pewne rzeczy do głowy. Czasami tak jest. Zapędzimy się w jakimś kierunku i po prostu tak jesteśmy zafiksowani na jakiś temat, na jakiś kierunek, że no, nikt nie jest w stanie nas z tej drogi wyprowadzić. Choćby racjonalne jakieś yy, nam przytaczał przykłady, yy, dawał wskazówki. My nikogo nie słuchamy, my idziemy, bo my mamy jakiś plan, założenie. Yy, Karta mówi, dość okłamywania. Uważaj, żebyś ty nie oszukiwał siebie i żebyś nie został oszukany. Pamiętajcie o tym, że to my jesteśmy kowalami swojego losu. Tutaj jest wskazówka. Dwójka pentakli mówi o zachowaniu równowagi, balansu, o, o żonglowaniu między dwoma światami. Emocji, stabilizacji, rodziny, pracy. Hmm, może źle podałam ten emocji i stabilizacji, no ale, ale uczuć, pieniędzy, bliskich i kolegów, e, pracy i domu. E, zbalansujcie to. Zwróćcie na to uwagę, bo z przełożenia macie, kochani, dziesiątkę pentakli. Może jak się zastanowicie tak dobrze a, i, i przemyślicie tę siódemkę mieczy w, w wyniku, to może się okazać, że wy już macie stabilizację, a wy jakieś takie gwiazdkę z nieba byście chcieli, albo żeby było jeszcze lepiej, jak jest bardzo dobrze. No może być zawsze lepiej, tak? Tak jak to mówią, może być lepiej, ale jak jest bardzo dobrze, to po co to psuć? Po co to psuć?
Więc tak, podsumowując, dla skorpionów. Jakieś nowe działania, zwróćcie uwagę, czy macie wszystkie fakty, czy wszystko wiecie, czy wszystko jest dla Was jasne przy podejmowaniu decyzji. Mm, sprawdźcie, czy są osoby, które chcą Wam pomóc. Nie bierzcie na siebie zbyt wiele. Nie odsuwajcie się od ludzi, czy od bliskich, czy od współpracowników, czy od kolegów, bo sukces w samotności nigdy nie cieszy. I zwróćcie uwagę na to, kochani, bo może się tak zdarzyć, że wy, że wy chcecie w cholerę wyjechać, zostawić to wszystko. Bo też mi się tak teraz tutaj nasunęło w tej szóstce mieczy, bo to też jest karta podróży, przemieszczania się, że, że chcielibyście może gdzieś za chlebem pojechać, że tak powiem. Zwróćcie uwagę, czy, czy po prostu zweryfikujcie jeszcze raz ten plan. Czy on jest aby na pewno zasadny, potrzebny, czy on w tej chwili ma szansę realizacji, bo sam plan jako taki może być bardzo dobry. Tak, tutaj założenia są bardzo dobre, tylko może czas jest niesprzyjający, może, może moment nie ten. Może trzeba się na chwilkę zatrzymać i jeszcze raz zweryfikować wszystko, wszystkie za i przeciw. Yy, miesiąc pracowity, wytężony, możecie się poczuć zmęczeni, yy, przeciążeni. Uważałabym na to, aby zachować równowagę między pracą a odpoczynkiem. I tak widzę, że skoncentrowani jesteście na działaniach, na pracy, na działaniach, na główkowaniu, na myśleniu. A nie ma tutaj na ten miesiąc żadnego przekazu dla emocji. Tu nie ma żadnego przekazu miłosnego. Ale to nic, wakacje dopiero przed nami. Więc jeśli teraz podziałacie w pracy, być może w następnych miesiącach będą jakieś wakacyjne przygody, albo nie tylko wakacyjne. No cóż, wszystkiego dobrego, skorpiony, na ten czerwiec.